Witamy serdecznie radiosłuchaczy. W naszym studiu mamy gościa, pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam serdecznie w poniedziałek.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wczoraj na Krymie, zacznijmy od polityki światowej.
Mhm.
Wczoraj na Krymie referendum. Czy spodziewał się pan innego wyniku niż ten, który został ogłoszony?
No, myślę, że nikt się nie spodziewał innego wyniku niż ten, który został ogłoszony. To takie dawne czasy P R L-u mi się przypominały, gdzie zawsze frekwencja była ponad dziewięćdziesiąt procent i dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosujących zawsze na słuszną partię głosowało.
No jeszcze jest Korea Północna, ostatnie wybory do parlamentu, tam było sto procent.
Też sto procent było.
Tak.
Może to trochę brzmi ironicznie, ale niestety no tak, tak to jeszcze jest. No. Ukraina, um, nasz sąsiad, e, graniczy z Unią Europejską. E, wydawałoby się, że można by było liczyć na trochę inne podejście tam do spraw publicznych. Myślę o bardziej demokratycznym sposobie zarządzania tym krajem. No cóż, tam wielcy politycy na ten temat wypowiadają się w sposób dość zdecydowany. Myślę o politykach zachodnich, łącznie z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Od wczoraj już właściwie o tym była mowa. Dzisiaj potwierdzają, że nie uznają tego referendum. Oczywiście Rosja mówi, że wszystko było w porządku i w sposób demokratyczny to przeprowadzone. Nie byłem, nie wiem, ale tak się po prostu w cywilizowanym świecie nie robi, że wprowadza się wojsko nieoznakowane i mówi się, że to są jakieś grupy, które bronią tam obywateli przed jakimiś złymi zdarzeniami i wypadkami. Wiemy, co się działo na Majdanie, wiemy, co się dzieje w Kijowie. Niestety wydaje mi się, że Krym już jest po prostu w tej chwili nie do odzyskania i Krym wróci do Rosji, bo no, pamiętamy, że on był kiedyś w Rosji i został za wysoką cenę oddany na Ukrainę. Przepraszam za słowo, no ale no to są po prostu działania przestępcze. Tak, tak się po prostu w cywilizowanym świecie nie powinno robić. I mm, ja się nie spodziewam, że będzie jakiś konflikt zbrojny w Europie, ale pozwalanie na tego typu działania od samego początku, a więc wydaje mi się, że ta stara Unia, przede wszystkim stara Unia, czyli Niemcy, Włosi, Wielka Brytania, zlekceważyli po prostu to na samym początku, to co się tam działo, bo poza deklaracjami słownymi i to takimi trochę ostrożnymi, nie było żadnych działań. Ja sobie zdaję sprawę, kończąc ten wątek, że powiedzmy jakieś drastyczne sankcje gospodarcze czy też finansowe, no to jest miecz obosieczny, bo ci, którzy to wprowadzą, też stracą. Tylko na koniec chcę powiedzieć panu i państwu, że sytuacja jest oto taka, że w roku dwa tysiące dwunastym obroty Unii Europejskiej, całej Unii Europejskiej z Federacją Rosyjską zamykały się gdzieś na poziomie trzystu osiemdziesięciu miliardów dolarów.
To pokazuje, jaki to jest interes, jaki to jest biznes. I tutaj ci wielcy, którzy mają najwięcej do powiedzenia w Unii Euro- Europejskiej, no byli ostrożni i są do dzisiaj ostrożni. Z tych trzystu osiemdziesięciu miliardów dolarów, osiemdziesiąt miliardów dolarów to jest obrót między Niemcami a Rosją. Więc tutaj raczej biznes decyduje i gospodarka niż, że tak powiem, uwarunkowania te polityczne. Ale przyzwolenia na takie działania nie może być. Nikt tu nikogo nie straszy, ale przecież my graniczymy też z Federacją Rosyjską, mamy obwód kaliningradzki. Tam są ogromne siły zgromadzone. Ja tylko chcę może i panu powiedzieć, i, i państwu tak, taki przypadek. Jak byłem wojewodą warmińsko-mazurskim, różne wymiany mieliśmy między Federacją Rosyjską, obwodem kaliningradzkim a regionem warmińsko-mazurskim. To na zapytanie kiedyś postawione dla gubernatora, dlaczego takie duże siły wojska znajdują się w obwodzie kaliningradzkim, tak mocno uzbrojone, to mi odpowiedział wprost. Mówi, słuchaj, lepiej karmić swoich żołnierzy niż obcych. Zmierzam tu do tego, że mamy armię osiemdziesięcioparotysięczną z dwustu tysięcy, która kiedyś była. No, można powiedzieć ironicznie, mamy też dwieście tysięcy, bo samych myśliwych pod strzelbą mamy sto dwanaście tysięcy, więc jakbyśmy dodali jeszcze wojsko, no to ktoś by powiedział, armia jest duża. To jest ironia trochę, ale to pokazuje, że sprawa dotycząca polskiej armii e, chyba szła w złym kierunku. Teraz zapewne i pan, i państwo słyszycie, mówi się o dużym dozbrojeniu, o dużych pieniądzach na polską armię. Rozważa się, nie mówi się na pewno, ale rozważa się, czy ewentualnie ta reforma odnośnie armii zawodowej bez y, rekrutacji, y, czy to było słuszne. Oby nie było za późno. Nie chcę tak mocno pesymistycznie kończyć, ale po prostu świat, silny świat musi po prostu być czujny. Nie było e, dziesiątki lat nie było wojny i był spokój w Europie, no poza oczywiście rozpadem Jugosławii. E, I niech tak dalej będzie, no ale po prostu na wszystko pozwalać też nie można.
No miejmy tylko nadzieję, że mieszkańcy Krymu kiedyś będą żałować swojej decyzji. Jeżeli Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, można zobaczyć, co, co stracili. Tak też, tak też może być, oczywiście.
Tak może być.
Teraz wracamy na, kolokwialnie mówiąc, nasze podwórko polskie. Rolnicy od kilku dni protestują. Po raz kolejny wyszli na ulicę, wyjechali ciągnikami. Wszystko związane z afrykańskim pomorem świń i utrudnioną sprzedażą wieprzowiny. Chodzi głównie właśnie o wieprzowinę. No właśnie, co, co, co dalej? Już minister rolnictwa stracił pracę.
Zmiana jest. Tak. Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj nastąpi zmiana ministra. Wróci stary nowy, czyli ten, który kiedyś był. Pan Marek Sawicki. Ja przypomnę, że wszyscy się tym nie interesujemy, ale ja jestem w Komisji Rolnictwa <clears throat> i nikt inny, tylko w dwa tysiące ósmym roku tenże minister, który wraca na stanowisko, a więc Marek Sawicki, zniósł tak zwany skup interwencyjny w dwa tysiące ósmym roku. Dzisiaj, gdyby tej bariery nie było, prawdopodobnie nie byłoby też takich problemów, ale to są wewnętrzne rozgrywki chyba Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo tak naprawdę decyzje, pierwsze decyzje zapadły dwudziestego bodajże piątego lub szóstego lutego. Można było, były już pieniądze przeznaczone na to, można było podjąć ewentualnie interwencję, ale nie taką czystą, jak kiedyś to było, że się zdejmowało. Bo interwencja polega na tym, że zdejmuje się z rynku ileś tam tysięcy ton mięsa, przetwarza się to, bądź też zakupy na, przez Agencję Rezerw Materiałowych. To są strategiczne rezerwy, które zawsze w każdym państwie muszą po prostu być odświeżane co jakiś czas na różne okoliczności, przede wszystkim na, na jakieś zagrożenia też militarne. Można było to zrobić wcześniej, nie trzeba było czekać. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli w regionie warmińsko-mazurskim roczna produkcja tucznika wynosi w granicach sześćset pięćdziesiąt tysięcy sztuk, to w samym tylko Zagłębiu, jeśli chodzi o region warmińsko-mazurskim, Zagłębiu trzody chlewnej, czyli Lubawa, Ziemia Lubawska, powiat Nowe Miasto Lubawskie, tam się produkuje trzysta pięćdziesiąt tysięcy sztuk. To są niebotyczne ilości, to są ogromne straty dla tych ludzi, którzy po prostu tą produkcję prowadzą. I teraz jest tak, na Podlasiu oczywiście jest tam osiem powiatów, strefa została założona buforowa prawie na odległości trzystu pięćdziesięciu kilometrów, co nikt tego nie przewidywał. No to się robi pięć do dziesięciu kilometrów tam, gdzie ewentualnie te dziki zostały znalezione i, i przebadane i rzeczywiście z tym wirusem chodziły. To jest tak zwany wirus A S F. To, co pan nazwał, no to ten afrykański pomór świń, tak notabene z żartem poseł Godson wyszedł na mównicę i powiedział, że on nie życzy sobie, żeby to mówili, że to jest afrykański pomór świń. <laughs> Bo to mówi, wygląda na to, że to Afryka jest winna. To tak żartem, ale wracając do, do meritum, no, no jest sytuacja naprawdę dla tej grupy trzodów, trzody, która produkuje trzody, jest naprawdę bardzo, bardzo trudna. cztery i pół godziny w czwartek w ubiegłym tygodniu trwała Komisja Rolnictwa, gdzie byli wszyscy ministrowie z resortu rolnictwa i rozwoju wsi, łącznie z ministrem Kalembą. No i po tej komisji praktycznie rzecz biorąc huknęła wiadomość, że został zmuszony minister Kalemba do poddania swojej osoby do dyspozycji premiera. Jak wiemy, co się stało, wszyscy już wiedzą, w mediach się dowiedzieli. Co trzeba zrobić? Komisja przyjęła dezyderat, który wyraźnie stwierdza, że należy natychmiast rozpocząć i wczoraj to już takie informacje poszły. Zdejmowanie, mówiło się o około dziesięciu tysiącach, dziesięciu tysiącach ton mięsa wieprzowego. Dzisiaj e, słyszę rano w mediach, mówi się, że nawet trzydzieści czterdzieści tysięcy trzeba będzie to zdjąć.
To jest po pierwsze. Po drugie, wypłacić rekompensaty dla rolników, którzy sprzedawali trzodę, a uzyskali nawet o trzydzieści do czterdziestu procent kwoty mniejsze, bo to, nie, to są po prostu już koszty produkcji i tu Unia Europejska powiedziała, że się włączy. Ja się tylko obawiam jedną rzecz, że może się włączyć tylko i wyłącznie Unia Europejska w strefę buforową, a więc Podlasie, Lubelszczyzna i część Mazowsza. Natomiast tu, jak powiedziałem, w Zagłębiu naszym, tym lubawskim i Nowe Miasto Lubawskie, gdzie ceny spadły po trzydzieści do czterdziestu procent, ci, ci rolnicy też oczekują jakiś rekompensat. Może to będzie. To po pierwsze. Po drugie, skierowaliśmy wniosek do Najwyższej, Najwyższej Izby Kontroli odnośnie działań, jakie zostały podjęte od momentu, kiedy stwierdzono ten pomór, afrykański pomór świń, czyli znaleziono dwa dziki zarażone tym wirusem. I na koniec frakcja Piechocińskiego z P S L u roz, rozgrywa od dłuższego czasu frakcję Waldemara Pawlaka. To jest taki wątek już polityczny na koniec. No i na razie stara się robić to skutecznie. A mm, jaki będzie efekt końcowy?
Tylko dlaczego kosztem rolników?
Tylko dlaczego kosztem rolników, ale jaki będzie efekt końcowy tego, no musimy jeszcze po prostu zaczekać. To nie może być, że działanie jest od ściany do ściany, że jak jest pożar, to trzeba gasić. Trzeba po prostu to zapobiegać. Ja chcę powiedzieć, że trzy lata temu na Komisji Rolnictwa poruszyłem temat tego wirusa w regionie warmińsko-mazurskim, bo pojawiły się takie informacje, że z obwodu kaliningradzkiego dziki przemaszerowały i mogły ten wirus wnieść też na, ter- na terytorium Polski. Ówczesny i teraz jeszcze obecny, ale prawdopodobnie też będzie odwołany, główny lekarz weterynarii, panie pośle, uspokajam pana, nic złego się nie wydarzyło i się nie wydarzy. Na pewno mamy nad tym kontrolę. No, stało się jak się stało. Lepiej zapobiegać niż później ponosić takie duże koszty.
Dokładnie. To teraz politykę zostawiamy, zajmiemy się sportem. Co się dzieje z Sokołem?
Smutno jest jakoś, nie byłem w sobotę na meczu niestety.
<laughs> Smutno. Niestety, niestety ja też byłem. Ja, ja byłem. Niestety ja byłem.
No, byli koledzy, opowiadali, że to zwycięstwo Ełczan było zasłużone. Po prostu byli lepsi, było, chciało im się po prostu grać i, i opowiadali, że to było widać po prostu na boisku.
Oczywiście, że tak. Bezapelacyjnie.
Nie wiem, co się stało, wie pan, może to tak jest w tej tradycji Sokoła naszego kochanego, że czy to jesień, czy to wiosna, to zaczynają po prostu źle. No, przypominam i pamiętamy, że jesień też nie mieli najlepszą na początku. No, też to, to kulało jakoś. Nie wiem, czy, czy przetrenowani, czy za dużo sparingów, ale jak tak śledziłem, inne drużyny z tej naszej grupy też miały po sześć, siedem, osiem sparingów. No tutaj jak, jak opowiadali koledzy, to zadyszka już jak, jakby była. Jakby to był koniec sezonu, to dopiero przecież początek jest, ale no nic, sześć punktów uciekło, praktycznie rzecz biorąc. Nie zdobyliśmy w dwóch kolejkach żadnego punktu. No,
Ale patrząc na historię Sokoła, to zawsze mieliśmy problemy z wiosną. Zawsze był, jak, jak, taki, pojawia, pojawiały się oskarżenia, że źle pracują zimą.
A później gonili.
Że kolejny trener, który źle przepracował zimę. No i
Ja nie mogę tego powiedzieć, ponieważ no, no to trener musi sam sobie na to pytanie odpowiedzieć, chyba widzi najbardziej, co jest. A niech się nie dziwi, yy, czy może przypadkowo będzie nas słuchał, albo ktoś mu powie, że tutaj może była taka yy, nie totalna krytyka, ale lekka krytyka, niech się nie dziwi, po prostu kibice mają do tego prawo. No. Powiaty, derby powiatu przegrywamy, teraz przyjeżdża lider praktycznie rzecz biorąc, gdzie jeśli optymiści, ja do nich nie należę, myśleli o, o drugiej lidze, no to y, myśleć można, tylko trzeba patrzeć, y, co się ma i później ewentualnie nawet, jeśli była ta druga liga, to jakie będą możli- fin- możliwości finansowe naszej drużyny. Ale panie redaktorze, ja, y, ja mimo wszystko z optymizmem na to patrzę, że chłopcy się porozkręcają i, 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 i trochę to będzie już lepiej szło.
no zobaczymy. Jeszcze kilka...
A co ma powiedzieć Stomil? Widzi pan, wygrał z Rowem Rybnik z Energetykiem dwa zero, a teraz dostali cztery dwa.
No dokładnie. Tak.
No ale no grają, no coś tam grają. No.
Grałem, grałem. Miejmy nadzieję, że zarówno Stomil Olsztyn, jak i piłkarze Sokoła Ostródy się przebudzą w końcu wiosnę na wiosnę i zacznie, zaczną wygrywać i znowu będzie przyjemnie popatrzeć na ich grę.
I tak trzymać tym optymistycznym tonem, który pan tutaj chce to zakończyć audycję. Ja się pod tym podpisuję absolutnie.
Dziękuję pięknie za wizytę. Moim Państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję panu bardzo. Do widzenia.